My sobie porozmawiamy dzisiaj o świeżej sprawie, takiej dwutygodniowej bym powiedział, więc bardzo szybko udało nam się zorganizować ten panel, ale też całkiem szybko udało nam się dojść do, do momentu, gdzie Empik właśnie na produkcji, na stronie internetowej, na kanale czatowym ma udostępnionego generatywnego A I agenta. No i e, jesteśmy tutaj dlatego, że się udało, nie? Jakby, jakby nie było tych wyników, to pewnie, pewnie by nas tutaj nie było, a te wyniki są całkiem fajne i o tym chcieliśmy porozmawiać. E, ale może na sam start zapytałbym was najpierw, skąd w ogóle decyzja, dlaczego w ogóle e, ta technologia, skąd w ogóle pójście w stronę A I agenta?
Ja właśnie mam takie poczucie, że od początku tej konferencji najpierw było tak bardzo ideologicznie, później właśnie tak trochę strasznie, a teraz tak pragmatycznie powiem, jak to wygląda i dokładnie taką samą drogę przeszliśmy u nas, że najpierw jak jakby był dokładnie ten hype na A I, to wydawało nam się, że każdy powinien, raz, że każdy miał prywatnie jakieś tam zdanie na temat obaw i, i ja ogromna fanka Black Mirror i, i science fiction szczególnie i tak jak pani wspomniała o ograniczeniach, jedni są za, inni przeciw, to, to pewnie jest ten poziom taki osobistego odczucia, jak to, jak to zmieni nasze życie. Później był taki, takie za, jakby zauroczenie właśnie możliwościami od strony biznesowej i znowu wypadało mieć jakiś koncept i te koncepty się tak rozrastały i właśnie były tyle możliwości.
Prezes kazał mieć Gen A I.
Nie, nie, nie. Właśnie bardziej mieliśmy takie poczucie, bo my jesteśmy zespołem, który jest jednocześnie operacyjnym zespołem i koncepcyjnym w zakresie zmian w swoim zespole, tak? I tutaj ciężko jechać jednocześnie tramwajem i kłaść tory przed nim, ale trochę staramy się jednak. I ym, na pewno konceptów było dużo, spotykaliśmy się jakby, żeby rozpoznać w ogóle tą technologię i właśnie na poziomie koncepcji to wszystko było takie bardzo różowe. A potem tak zdarzało się trochę z pragmatycz-, takim pragmaty-, pragmatycznym podejściem, że właśnie bazy danych, baza wiedzy, no dziesiątki rzeczy, które powinniśmy mieć najpierw uporządkowane, żeby podejść do, do A I. I na pytanie, dlaczego jakby się zdecydowaliśmy, to, to w sumie Maciej dobrze to podsumował, bo powiedzieliście nam, jak to można zrobić w sposób taki, że trochę y, bardzo szybko podjęliśmy tą decyzję na takim wolumenie kontaktów, który nie był dla nas na początku bardzo ryzykowny, a jednocześnie jakby to dało impact, że włączenie tego na, na całość i, i kontrola i przez was, i przez nas y, jest bezpieczna. I to chyba ten od, odcięcie od tych kwestii y, takich idei, później jakichś takich zbyt ambitnych pomysłów do bardzo pragmatycznego podejścia. No, dziesiątki automatyzacji zamieńmy na coś, co, co można zasilić raz i, i nauczyć od nowa, a i tak mieliśmy w planie trochę, że tak powiem, odczyszczenie po latach automatyzacji. W dobrym momencie zapytaliście. W dobrym momencie wdrożyliśmy.
Czyli podsumowując, to trzeba mieć dobrego partnera, tutaj siedzę. <laughs>
Dobrze sparafrazować, to tak.
Dzięki wielkie. No dobrze, no to słuchajcie, no to <laughs> jak mamy decyzję, no to jakoś trzeba to wykonać, więc może opowiedzcie nam, jak w ogóle ten proces właśnie przygotowania, wdrożenia wyglądał, jak, jak to się dzieje, bo to też było dość szybkie.
Bardzo szybkie, bo trwało w sumie od nowego roku, bo wiadomo, że dla... Nie wiem, czy mnie słychać. Bo bliżej trochę. Bo tak jakby po, po tym dla nas ważnym grudniu, gdzie skupiamy się na sprzedaży, w styczniu stwierdziliśmy, a już w grudniu rozmawialiśmy o tym, że, że możemy przejść i zobaczyć, jak to będzie. Powiedzieliśmy, ok, idziemy i, i w sumie po dwóch tygodniach byliśmy prawie że gotowi. Z tych ponad dwustu pięćdziesięciu automatyzacji i iluś tam kilkunastu workflow, które mieliśmy do tej pory i które cały czas musieliśmy weryfikować pod kątem zgodności informacji, jakie przekazujemy. Przeszliśmy na piętnaście, w zasadzie jakieś około dwudziestu może w tej chwili, krótkich materiałów, ale bardzo konkretnych, które przygotowaliśmy pod, pod A I, żeby nauczyć, bo to można powiedzieć, my zawsze bota traktowaliśmy jako naszego pracownika, którego musimy uczyć, cały czas o niego dbać. No postanowiliśmy, że, że, że nauczymy go od nowa. To była bardzo dobra decyzja, bardzo szybkie wdrożenie. Mówię, trwało dwa tygodnie. Wiązało się tylko z dobrym przygotowaniem i posłuchaniem rad od was, od Zowie. I w sumie to, co przedmówca powiedział o tych pięciu niewygodnych prawdach, to w zasadzie dzięki temu, że rozmawialiśmy, uniknęliśmy tych błędów. Wiedzieliśmy, że to jest nasz pracownik, którego musimy od początku nauczyć, musimy przygotować bardzo dobrze bazę wiedzy. To nie było wzięcie danych z, ze strony pomocy, z faków. To było przygotowanie tej treści od ogółu do szczegółów. Właśnie to w sumie te pięć punktów to jest te pięć punktów, które my uniknęliśmy tych błędów i dzięki temu mamy dobre wyniki.
Tak, no właśnie też do tego chciałem nawiązać tak na dobrą sprawę, bo dzisiaj jak mamy doświadczenie z różnymi klientami, to często na tym się na początku wykładamy i my jeszcze rok temu też myśleliśmy, że weźmiemy F A Q-sy i on będzie działać, nie? No bo wszyscy mieli takie podejście, jak on super odpowiada ten G P T, tylko on super odpowiada w takich ogólnych pytaniach, a jak trzeba ma zawsze odpowiedzieć dobrą odpowiedź, no to wtedy jest problem. No i wielu naszych klientów dzisiaj nie ma dobrze sprecyzowanych tych artykułów, nie ma dobrze sprecyzowanej tej wiedzy. Z tego, co widziałem u was, ona jest o tyle fajnie zrobiona, że my tam nawet zadajemy poszczególne pytania w tej bazie wiedzy temu agentowi i dlatego Jesteśmy właśnie w stanie zejść, zejść do tego szczegółu i on sobie fajnie radzi przez to.
Tak, ja jeszcze dodam tylko, że bardzo pomocne w tym, żeby ta baza wiedzy była poprawnie stworzona, to jest to, że jednak ten bot już działał wcześniej i mieliśmy skategoryzowane pytania, które do nas przychodzą. Mogliśmy zweryfikować, przygotować tą bazę wiedzy pod to, co już wcześniej ten klient na, na czacie pytał. Plus procesy, które przełożyliśmy do, do, do naszego bota z A I-em, to są procesy, które dobrze znamy, które nie są dla nas zaskakujące, które wiemy, w jaki sposób przebiegają, bo tak jak tu wcześniej właśnie było powiedziane, to nie jest mózg, który wszystko wie, to my dajemy tą wiedzę i procesy, które są dosyć skomplikowane i nasz agent nawet ma często problem, problem czy tak jakby jakąś trudność w rozwiązaniu, no to na pewno A I nam tego też nie rozwiąże. Więc to, że wcześniej mieliśmy bota, że mamy dobrze spisane i sprecyzowane ścieżki obsługi klienta, to właśnie te przełożyliśmy. W zasadzie można powiedzieć, że dziewięćdziesiąt parę procent przełożyliśmy w tej chwili. Nam nie, nie spadła automatyzacja, ilość automatyzacji. Jesteśmy na tym samym poziomie. No ale to tak jak mówię, materiały, ścieżki i tak jakby to, to była podstawa.
Znajomość procesów jest ważna, ale to, że one są spisane, to jest super ważne. Tego często brakuje, naprawdę, obiecuję, bardzo często brakuje. Tego, to jest często w głowach właśnie agentów, jakichś specjalistów od jakości, ale nie jest to dobrze spisane. No i to jest podstawa, o tym cały dzień dzisiaj myśleliśmy, że dane, dane są pokarmem dla, dla sztucznej inteligencji. Jeszcze jedną rzecz, o którą chciałem zapytać, przy tych przygotowaniach właśnie, bo mnie nie było, jak zaczynaliśmy współpracę, to było trzy cztery lata temu, w sensie my jako Zowie i Empik, ale właśnie te dwieście pięćdziesiąt sześć znaleźliśmy automatyzacji, które zostały, które nie są już wykorzystywane dzisiaj, tych skryptowych, to wydaje mi się, że dużym sukcesem, zanim jeszcze przejdziemy do wyników, jest to, że, że faktycznie zarządzanie taką bazą wiedzy, gdzie te wiadomości były wcześniej napisane, one zawsze padały w taki sam sposób, trzeba było je aktualizować, to musiało być ciężkie zadanie i właśnie słyszałem od moich kolegów, że jak zaczynaliśmy współpracę, to też to długo trwało przygotować tą, tą całą bazę wiedzy. Ona została przygotowana w dobry sposób, ale wydaje mi się, że jak wejdziemy sobie do artykułu dzisiaj, zwroty i reklamacje, to przynajmniej wiemy, gdzie to zmienić, a, a wcześniej e, automatyzacji o reklamacjach było pewnie z dziesięć, nie?
Ja tak, ja akurat też wdrażałam bota w Empiku i to były dobre dwa miesiące pracy <laughs> kilku osób, zespołu kilkuosobowego i naprawdę trzeba było bardzo dużo pracy w to włożyć, żeby pasowało to do zapytania klienta, no, w, do różnych zapytań, natomiast no tutaj jednak A I sam potrafi wyłuścić tą najważniejszą informację, o którą klient pyta. Więc wdrożenie trwało, przygotowanie bazy wiedzy do chatbota jakieś dwa trzy miesiące, tak kompleksowo, żeby te dwieście pięćdziesiąt automatyzacji powstało. Natomiast tutaj to była tydzień czasu pracy.
Pewnie też jakieś, jakiś inny model się przydał.
Ja, ja, do, ja dodam jeszcze jedną rzecz a propos tych dwustu pięćdziesięciu właśnie skryptów. To, to też było frustrujące już po trzech latach, bo naprawdę nie pamiętaliśmy dokładnie, co jest w każdym i ja miałam takie poczucie, że tam na pewno siedzi jakiś trup gdzieś i, i on wyjdzie w najmniej dobrym momencie, bo nie jest się w stanie zlinkować, że właśnie a o tym to jeszcze napomnieliśmy w tej automatyzacji jakimś takim dziwnym trafem, to na pewno wróci i z drugiej strony nas, do nas trafi. Więc to rzeczywiście pod tym kątem taka przejrzystość i, i czystość danych, ich aktualizacja to jest teraz no, inną perspektywę mamy, bo właśnie mieliśmy, nawet gdybyśmy się jakby nie zintegrowali z A I-em, to mieliśmy w planie, tutaj Marta była już zachwycona, że powiedziała, musimy to wszystko przeczytać jeszcze raz, więc cieszę się, że nie musieliśmy.
<laughs> No tak, no i dużo się też zmienia, nie? Ja nie wiem, czy to w tamtym momencie jakoś marketplace, pewnie trochę wcześniej marketplace wszedł u was, no ale no jakby no marketplace'y to oczywiście wiemy, że to już jest w ogóle inna baza wiedzy. No dobrze, słuchajcie, to przejdźmy może do, do wyników. Trochę już sobie zhijackowałem kolejne swoje pytanie, to znaczy o to, jak, co było takim kluczowym czynnikiem sukcesu. Jeszcze chciałbym wam tylko opowiedzieć, bo dużo jest tutaj nie naszych klientów, jak my mierzymy tą pełną automatyzację, to znaczy jeżeli klient dzisiaj rozpocznie czat na kanale czatowym z A I Agentem, to on pięćdziesiąt osiem procent spraw doprowadza do końca bez udziału takiego żywego agenta. I to jest wynik, z którego jesteśmy, no, z którego Empik może być bardzo dumny. My też jesteśmy dumni, bo rzeczywiście jest on bardzo wysoki. No więc, więc to się udało w te pierwsze dwa tygodnie. To jest prawie dwadzieścia procent wyżej niż to, co mieliśmy wcześniej, tak na dobrą sprawę. No a, a dużo jeszcze możemy zrobić, bo jeszcze ten trening na live danych się zaczął teraz. No więc czy jeszcze coś poza tymi danymi jako, jako taki kluczowy czynnik tego sukcesu, tych pięćdziesięciu ośmiu procent?
Chyba po samym wdrożeniu właśnie ten czas, który trzeba poświęcić na trenowanie, na weryfikowanie, czy nie ma halucynacji, czy, czy wszystkie te dane się zgadzają. Nie można też przetrenować, to już wiemy, że, że też nie można być zbyt nadgorliwym, bo pamiętajmy, no my wychodzimy z założenia, u nas nasz czat to jest E M I, że nasza E M I też musi mieć czas na to, żeby tą wiedzę przetrawić, więc trenujemy ją dosyć systematycznie, ale nie codziennie, tak na, na chwilę obecną dwa, trzy razy w tygodniu.
Jest pytanie, ale to za chwilę.
To, to, tak, to dokończę tylko, że w sumie teraz ważne jest to trenowanie, cały czas jeszcze ulepszanie tej bazy wiedzy, tej treści na podstawie właśnie tego, co, co, co widzimy. No taka systematyczność, która jest mimo wszystko potrzebna, ale jest zdecydowanie poświęcamy mniej czasu niż do tej pory.
No, my też lubimy do tego podejść, tak, zaraz podejdę z mikrofonem, że, że my chcemy edukować naszych klientów w taki sposób, żeby poświęcać właśnie tyle czasu temu A I agentowi, co takiemu ludzkiemu agentowi. No właśnie i jego też takiego ludzkiego agenta, jak mu nagle wrzucimy wszystkie polityki świata, to on też ich nie przyswoi i też trzeba kontrolować, czy on najpierw pierwszej się nauczył, zanim nauczymy go drugiej, trzeciej, bardziej skomplikowanej, tak żeby to faktycznie, faktycznie mogło działać. Idę z mikrofonem.
Dzięki. Więc ja wracając do tych takich czarnych scenariuszy, chciałbym jeszcze zapytać o dwie metryki, czyli error rate, czyli jakie były te halucynacje, na jakim poziomie, a drugie customer satisfaction, czyli C SAT. Czy na przykład mierzyliście to, czy ludzie, którzy byli obsługiwani przez bota, mieli tą samą satysfakcję, czy ludzie obsługiwani przez agenta ludzkiego?
To jeżeli chodzi o halucynacje, to były pojedyncze przypadki, które w zasadzie wykluczyliśmy już od razu na poziomie, kiedy je wychwycili, no, które powstały gdzieś tam, ten klient uzyskał błędną informację, ale na te ilości czatów to, to są naprawdę jakieś peanutsy, można powiedzieć.
To mówimy o promilach, czy to są procenty, promile?
Nie, no dosłownie kilka przypadków może przez te dwa tygodnie się zdarzyło. Kil, kilka sztuk, że tak powiem. A jeżeli chodzi, um, druga część, nie, nie, w tej chwili my jeszcze nie badaliśmy głębiej, natomiast z racji tego, że praktycznie no, dużo czasu poświęcamy na czytanie tych wszystkich treści, nie jest ona zbadania, zbadana żadnym wskaźnikiem, natomiast widzimy, że na przykład częściej klienci na koniec dziękują niż botowi, mimo że prawdopodobnie no wiedzą, że jednak to, to nie jest człowiek, nawet na pewno wiedzą, bo czasami na, nasz bot też mówi, że jest wirtualnym asystentem, więc taki element ludzki bardziej w tych komunikacji między botem a, a klientem się pojawia, więc na, na tej podstawie mogę tylko powiedzieć, nie na żadnym wskaźniku, że satysfakcja chyba jest większa.
C SAT. Hmm.
Ale chcemy to, to mierzyć, jak już wyjdziemy z tego etapu jakby wdrożenia, to zdecydowanie wrócimy do, do pomiarów i pewnie jakieś porównanie zrobimy. Na razie, tak jak właśnie Marta mówi, mnie to też zaskoczyło, że więcej, więcej podziękowań, to miło.
A jeszcze jedno pytanie, czy zauważyłyście jakieś na przykład próby tego, że ktoś próbował tego bota wykorzystać w jakiś zły sposób albo w coś, co dla was byłoby problema- problematyczne reputacyjnie, czyli jakieś takie próby wywołania jakiejś odpowiedzi, potem wrzucenie gdzieś tego na social media?
Nie, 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 nie mieliśmy takich, nie, nie spotkaliśmy.
Hmm?
To chyba bardziej trzy lata temu, jak wdrażaliśmy E M I pierwszy raz, ale to podejrzewam, że to byli nasi pracownicy. <laughs>
<laughs>
Że troszkę ją tak tam próbowali pod, podpytać i pod włos wziąć. I, i my też próbowaliśmy trochę zażartować, bo było kilka automatyzacji takich, może nie easter eggów, bo nie pozwolili nam aż tak szale, szaleć, ale yy, nie, no myślę, że to jest takie same ryzyko w pewnym momencie błędu jak każdego innego pracownika i, i, i biorąc pod uwagę jakby to, że pracownik może źle przeczytać, źle odczytać, to trudniej się czasem wytłumaczyć z ludzkiego błędu, że ktoś wprowadził w błąd albo nie daj Boże celowo. E, aczkolwiek będziemy cały czas monitorować, bo to była jedna z obaw, którą ogólnie mamy do A I, to co zresztą padało, padało wcześniej, żeby właśnie nie... I bardzo mi się podobało to, to, co pani mówiła, żeby mieć zdrowy rozsądek i takie poczucie jednak, no, że jest to maszyna i nie, nie romantyzować na, na temat tego rozwiązania, tylko jest to rozwiązanie technologiczne i mm, tak jak z każdym innym rozwiązaniem możemy sobie wyobrażać, że ono będzie jakoś bardzo ambitnie wykorzystywane, ale jednak na telefonie przy, przeglądamy kotki i, i to no, będą i trywialne wykorzystania i, i pewnie bardziej ambitne, ale na razie chcemy bardzo pragmatycznie to wykorzystywać i to, co można wykluczyć, ale nie do takich granic, do jakich jest to możliwe, a nie do zera, bo pewnie tak się nie da.
Dzięki wielkie za w ogóle za pytania, bo teraz mam dwa mniej do zadania, które <laughs> miałem ten e, później w panelu, ale też chciałbym się ustosunkować, to znaczy wydaje mi się, że ten czas testowania tych botów trochę już przeminął, e, że trochę mniej tego się dzieje faktycznie. E, Jeżeli chodzi o te halucynacje, oczywiście one się zdarzają, ale to też właśnie jest trochę nasza odpowiedzialność tutaj jako dostawcy, żeby zbudować tą technologię tak, żeby ona, ona szybko się poddaje, jeżeli nie wie, jeżeli nie ma tego w bazie wiedzy. I dlatego też mamy to pięćdziesiąt osiem procent, a nie sto procent automatyzacji, bo ChatGPT by miał sto procent, bo on zawsze odpowie na pytania. E, więc e, no, my, my też bierzemy za to odpowiedzialność, tak? Czyli jeżeli nie znajdziemy czegoś w tym, co dostarcza na przykład Empik jako, jako baza wiedzy, no to, to bot po prostu mówi, hej, no dobra, to teraz białkowy agent ci odpowie na to pytanie, no bo ja, ja nie dam rady. Więc e, e, dobra, słuchajcie, dużo dzisiaj wiedzy padło i pewnie tych zaskoczeń już będzie mniej w waszych głowach, ale czy was coś zaskoczyło w trakcie tego wdrożenia i to może być pozytywnie, negatywnie?
No tak wprost negatywnie to może nie, bo, bo tak jakby każde wdrożenie wymaga pewnego zaangażowania, a że od, od początku było w miarę dobrze, to, to też tak nie byliśmy negatywnie nastawieni. Na pewno pozytywne znaczy zaskakujące, może trochę też, może nie negatywne, ale zaskakujące i pozytywne było przygotowanie persony, czyli jak ten nasz bot, ta nasza E M I, kim ma być, nadanie jej charakteru, takiego elementu człowieczeństwa, czyli opisanie jej w prawidłowy sposób, który się przekłada faktycznie na odpowiedzi, które udziela. No i to, to też jest taki element, który cały czas trwa, bo my ją cały czas tak jakby trochę tworzymy i lepimy, żeby była taka idealna, jak chcemy. Czyli oprócz tego, że ma wpisane, jaka ma być, czyli bądź miła, ale udzielaj krótkich odpowiedzi. Nie, nie, nie dawaj za dużo emotek, tak? Nie, nie rozpisuj się za bardzo, tak? Czy, czy, czy takie elementy, które cały czas nam dochodzą, bo ta persona na początku to był jakieś, nie wiem, piętnaście zdań, w tej chwili cały czas dodajemy, a, a bądź taka, nie bądź taka i z każdym dniem widzimy, że to, co dodajemy i ją tworzymy, lepimy i ten element człowieczeństwa właśnie przekłada się na to, jak te konwersacje wyglądają i właśnie chyba stąd są te podziękowania, bo ona jest coraz bardziej ludzka. W tych swoich odpowiedziach już pomijam bazę wiedzy, bo od niej to tak jakby to, to my podajemy tą stricte wiedzę merytoryczną, ale faktycznie ten element empatii też jest. Ona czasami też dopytuje już klientów, jeśli coś jeszcze mogę ci pomóc, to daj znać. Jest taka bardziej otwarta już, więc z każdym dniem faktycznie ten, ten, te, te emocje też widać coraz bardziej, więc to było bardzo pozytywne i bardzo no taki element i zaskakujący, i, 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 i miły w tym całym wdrożeniu też taki pozytywny.
Mhm. No, nasze ulubione w Zowie elementy są wtedy, kiedy dodajemy do tej persony, żeby A I agent był humorystyczny i ona wtedy w każdej wypowiedzi daje żart, więc, <laughs> więc nie piszemy, żeby humorystyczny był A I agent. No dobrze, słuchajcie, to, to już będziemy kończyć, ale jeszcze co... Dobra, jasne.
Dzięki. E, jeszcze jak podchodzicie do długości konwersacji, jeśli chodzi, jeśli klient nie zgadza się z e, polityką, tak jakby to nie chodzi o to, polityka jest taka, jaką chcecie, bot to odpowiada, klient się nie zgadza. Co, co wtedy u was się dzieje? Czy wtedy, nie wiem, on, klient zostaje z botem i bot po prostu w jakiś sposób powtarza tę samą odpowiedź na inny sposób, czy człowiek to tłumaczy, bo wiadomo, że czasem ludzie nie chcą, w sensie nie wierzą w odpowiedź bota, ale kiedy człowiek to powie, to wtedy już ją akceptują. No i jak to u was wygląda?
W sumie to chyba nie mamy aż tak dużo takich przypadków. Nawet nie kojarzę z, od wdrożenia, żeby były takie przypadki, że klient nasz tak jakby nie akceptuje tej odpowiedzi.
Ale zawsze akurat my tak mamy to rozwiązane, że zawsze jeżeli klient poprosi o połączenie z konsultantem, mimo otrzymanych odpowiedzi, to jest przyłączany do tego konsultanta, więc być może dlatego tego nie zauważamy takiego wprost um, odbijania piłeczki między botem a klientem, ponieważ no tutaj jesteśmy też otwarci i jednak chcemy, żeby ten klient był zadowolony i nie zmuszamy go do konwersacji z botem. Jeżeli ta odpowiedź go nie satysfakcjonuje, to zawsze może jednak stwierdzić, że nie i napisać, że, że nie jest zadowolony i wtedy bot sam pewnie zaproponuje też połączenie z konsultantem. Natomiast z racji tego, że te odpowiedzi są naprawdę dobre jakościowo, to klient raczej je akceptuje, a jeżeli nie, to ma możliwość zawsze połączenia z konsultantem.
Słuchajcie, skończył nam się czas. Wezmę to za moje ostatnie pytanie, co w przyszłości, czyli w przyszłości integracje. O integracjach teraz opowie Maciek. Pokażę wam, że to da się zrobić fajnie, w sposób właśnie deterministyczny. I no, może być to naprawdę wysokiej jakości, także dzięki wielkie za panel, dzięki wielkie.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy za pytania, bardzo ciekawe.